Pochwalony Jezus Chrystus. I znowu piątek. Jak ten czas szybko mija. Piątek za piątkiem, ale całe życie przeżywamy dla Chrystusa. Każdą chwilę chcemy mieć i żyć razem z Chrystusem. Dzisiaj mamy wspomnienie aniołów stróżów. Dzisiaj każdy z nas może się zwrócić do swojego anioła stróża i odnowić z nim przyjaźń, jeśli zapomnieliśmy o naszym aniele stróżu. Ewangelia kończy się dzisiaj słowami: strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Każdy z nas ma swojego anioła stróża, przyjaciela, nigdy nie jesteśmy sami. Nawet jak mamy takie myśli, a teraz to jestem samotny, zawsze jest anioł stróż. Znam osoby, które są w bliższej relacji z aniołem stróżem, mają takie doświadczenie, że on nas gdzieś zatrzymuje, na przykład, żeby nie przejechać gdzieś samochodem, a tam się wypadek wydarzył, czy zatrzymuje przed jakimś powiedzeniem czegoś, albo żeby gdzieś nie pójść, albo pójść później, zatrzymuje nas jakąś myślą, albo przyspiesza jakieś działanie, a potem się okazuje, gdybyśmy zrobili coś później, to, to byłyby problemy. To są z reguły rzeczy dotyczące życia, dotyczące rodziny. Anioł stróż, który nas ochrania w drodze do zbawienia, w drodze takiej, żeby być blisko Chrystusa. Kto z Was ma tę relację z aniołem stróżem, to, to wie, o czym mówię. Niestety nie jest to dużo osób. Nasz anioł stróż jest nam dany jako nasz sprzymierzeniec, żebyśmy mieli towarzysza duchowego w codzienności. On jest tym, który jest w relacji z Jezusem i dla Jezusa pracuje, aby każdy z nas mógł być zbawiony. To jest zadanie anioła stróża, prowadzić nas na drodze zbawienia. Oczywiście możemy go pomijać i ignorować. Mamy wolność. To jest anioł, czyli rzeczywistość niebieska, niematerialna, który jest nam dany przez Boga jako przyjaciel duszy prowadzący ku zbawieniu. Spróbujmy dzisiaj w taki sposób spojrzeć na, na anioła stróża, być może wrócić do modlitwy bardzo prostej, Aniele Boży, stróżu mój, ale mówiąc te słowa bardzo świadomie, bardzo świadomie. Wspomnienie aniołów stróżów daje nam Kościół po to, żebyśmy tę przyjaźń z aniołem stróżem odnowili. Więc dzisiaj taki dzień, wspaniały piątek z aniołami. Pamiętajcie też, że dzisiaj jest pierwszy piątek miesiąca, a w naszym sanktuarium w Łodzi dzisiaj jest gościem ojciec Adam Szustak. Także zapraszam Was na kanał Live, Mocni w Duchu Live, aby go posłuchać, bo mamy forum charyzmatyczne. Tymczasem kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał i żeby obudzić pragnienie bycia z aniołami, posłuchajmy jeszcze raz w tym tygodniu teledysku Będę z aniołami. Tutaj poniżej on jest. Do zobaczenia.